Jeśli ważny jest dla Ciebie rozwój osobisty, jeżeli chcesz siebie bardziej poznać, dowiedzieć się czegoś o sobie, zdobyć wiedzę, to zapraszam Cię do pracy rozwojowej z moimi zeszytami ćwiczeń, które pomogą Ci w nie tylko zdobyciu wiedzy, ale w poszerzeniu samoświadomości, zdobyciu kompetencji na takie tematy jak na przykład asertywność, emocje, komunikacja, relacje czy przekonania. Zeszyty rozwojowe są pomyślane tak, żeby ćwiczyć, żeby zdobywać wiedzę przez doświadczanie, przez refleksję, bo to, co doświadczone i to, co jest wzbudzone w sobie wewnętrznie, pozostaje z nami na dłużej. Jeżeli pracujemy na pytaniach, jeżeli pracujemy na ćwiczeniach, wówczas jest ta wiedza głębiej zakodowana w naszym umyśle oraz w nas samych. Wiedza schodzi do świadomości i dzięki temu łatwiej Ci zarządzać emocjami, stawiać granice, komunikować. Taki system nauki wprowadził Kolb, który twierdził, że mamy różne sposoby uczenia się, natomiast jeżeli chodzi o doświadczanie, jest to najbardziej ciekawy sposób nauki, który zostaje z nami dłużej. Dodatkowo ćwiczenia są w przyjemnej oprawie graficznej i dzięki pracy z ręką, z pisaniem, łatwiej koduje się w umyśle to, co ma zostać uświadomione. Zeszyty znajdziesz na stronie w w w kropka creativity box, a teraz zapraszam Cię do zapisu i do pobrania bezpłatnej próbki, żebyś zobaczył, w jaki sposób te zeszyty rezonują z Tobą. Rozwój osobisty jest tym, co powoduje, że żyje nam się bardziej świadomie, lekko, jesteśmy bliżej siebie, więc ja bardzo zachęcam wszystkich, żeby pracowali ze sobą, by wiedzieli, jakie mają motywy, jakie mają wartości, jaką, jaką mają tożsamość. Dzięki temu spełniali się w swoich marzeniach i celach.